Historia Metropolis Software to trochę historia całej polskiej branży giereczkowej. Firma pełna charyzmatycznych twórców, podejmująca się ambitnych i imponujących projektów, nie idąca na ilość, ale stawiająca na nieskazitelną jakość swoich produkcji. Dzisiejszym ich odpowiednikiem byłby chyba CD Projekt Red. Przynajmniej jeszcze do niedawna. Tak czy inaczej, we wczesnych latach swego istnienia Metropolis specjalizowało się w produkcji przygodówek z drobnym odstępstwem w postaci Katarzis. O Teenagencie i przy okazji tajemnicy statuetki już kiedyś opowiadałem, więc może dzisiaj zajmiemy się ich najlepszym tworem w tym gatunku. Siemanko! Z tej strony Maxior i dziś opowiem wam o grze Książę i Tchórz. Powiem wam, że Metropolis było naprawdę fascynujące, kiedy tak spojrzeć na ich dorobek. Zaczynali od przygodówek, po drodze romansowali ze strategiami i RPG-ami, by skończyć na grze sportowej i strzelance. Zawsze to były gry nietuzinkowe, zapadające w pamięć i tak jest w sumie do dziś, bo przecież Adrian Chmielarz założył People Can Fly, a później The Astronauts, a kilku innych byłych pracowników z Grzegorzem Miechowskim na czele utworzyło 11-bit Studios. Nie przesadziłem więc mówiąc, że historia Metropolis to poniekąd historia całej rodzimej branży. Ale do rzeczy. Książę i Tchórz opowiada historię młodego chłopaka, który marzył o życiu pełnym przygód, skarbów i pięknych kobiet. Wchodzi więc w układ z demonem, w wyniku którego zostaje zamieniony ciałami z dzielnym księciem Galadorem. Jak to jednak z takimi umowami bywa, musiał się tu znaleźć pewien twist. Zamiana ciał odbyła się akurat w momencie, w którym książę miał stoczyć bój z niepokonanym czarnym rycerzem. Kiedy nasz poczciwina znalazł się zupełnie niespodziewanie w sytuacji zdecydowanie stanowiącej zagrożenie życia lub zdrowia, zrobił to, co wydawało się jedynym rozsądnym rozwiązaniem. Uciekł. Tym samym narażając na szwank reputację następcy tronu, którego dobry król wyrzekł się i pozbawił prawa do sukcesji i monarszych przywilejów. W związku z zaistniałą sytuacją nasz tytułowy tchórz zmuszony był znaleźć kogoś, kto byłby w stanie odkręcić niefortunny zbieg wydarzeń. Jeśli jest wśród was ktoś, kto uważa moje statyczne siedzenie tutaj i pierdzielenie do kamery za nudne i bez polotu, to zapewne intro do gry bardzo się wam spodoba. Bo to jest chyba największa wada całej produkcji. Intro, w którym czarodziej Arivald, znany z cyklu opowiadań współautora scenariusza gry Jacka Piekary, ględzi na kilku zapętlonych animacjach ozdobionych jedynie smętnym ptumkaniem średniowiecznej muzyczki. Ratuje to co prawda nieco Kazimierz Kaczor, którego umiejętności dubbingowe są na najwyższym poziomie i który z wielkim entuzjazmem zawsze wypowiada się o grach wideo, samemu będąc od lat zapalonym graczem. Pan Kazimierz miał nawet swój epizod jako giereczkowy recenzent w programie Joystick emitowanym na TVP, gdzie prowadził segment poświęcony grom strategicznym.
Jednak pomimo wielkich umiejętności aktora, intro oprócz swojej konstrukcji wykłada się również nieco na polu technicznym, bo wypowiedzi poskładane są tak nieporadnie, że zupełnie randomowe pauzy w środku zdania zupełnie zabijają flow całej opowieści, tym samym psując pierwsze wrażenie. W ogóle jeśli chodzi o obsadę aktorską, to było naprawdę zacnie, chociaż mam wrażenie, że dostępny potencjał nie został do końca wykorzystany. W główną rolę wcielił się Jacek Sołtysiak, obecnie funkcjonujący głównie jako reżyser, wcześniej grający również epizody w filmach i serialach. Mimo skromnego doświadczenia w dubbingu, aktor poradził sobie naprawdę dobrze, jedynie w kilku momentach prezentując przesadną teatralność czy nieodpowiednio dobraną do kontekstu dialogu intonację. Trzeba jednak przyznać, że jego głos pasuje idealnie do odgrywanej postaci, a większość dowcipów doniesiona jest niemal wzorowo. Zdecydowanie wyróżnia się jednak Arkadiusz Jakubik, aktor z wielkim talentem komediowym, który niestety do odegrania ma jedynie niewielką, acz niesamowicie charyzmatyczną rolę goblina grabarza, w której to daje fantastyczny popis swoich umiejętności. Nieco gorzej za to wypada Małgorzata Puzio grająca księżniczkę Chandrię. Jakkolwiek głos dobrany jest bardzo dobrze, a i zdarzają się momenty naprawdę wybornej gry ze strony aktorki, tak niestety przez większość czasu wszystko wypada dosyć sztucznie, tak jakby pani Małgorzata nie do końca wiedziała, co powinna grać. Ale odejdźmy już od tych wysublimowanych dywagacji na temat aktorskiego rzemiosła i skupmy się na samej grze. Książę i Tchórz to typowy point and click, w którym naszym celem jest prowadzenie dialogów, zbieranie przedmiotów i desperackie używanie ich na wszystkim, co się napatoczy, by jakkolwiek pchnąć akcję do przodu. W przeciwieństwie jednak do wielu gier przygodowych z tamtych czasów, dzieło Metropolis jest zaskakująco spójne i logiczne, a rozwiązania zagadek nie są wynikiem pokrętnej logiki spaczonego umysłu projektantów i prezentują dosyć jasny związek przyczynowo-skutkowy, w przeciwieństwie chociażby do omawianych przeze mnie niedawno wacków. Bardzo ważna jest obserwacja otoczenia, słuchanie komentarzy naszego bohatera oraz przede wszystkim dialogi z innymi postaciami, które naprowadzają nas na właściwe tory, rozszerzają wiedzę o świecie, czy też odblokowują kolejne jego rejony na naszej podręcznej magicznej mapie. Nieco problemu i frustracji mogą wywoływać fragmenty wymagające od nas zręczności, jak konieczność podmiany kości kupców klikając w drobny element w odpowiednim momencie, przypominający jednorękiego bandytę zamek do skrzyni, czy fragment, w którym musimy strącić balansującą księgę przy pomocy spłoszonego ptaka. Mimo to, nawet po tych wszystkich latach ciężko wypowiadać się o grze inaczej niż w superlatywach. Grafika zestarzała się z godnością i do tej pory ręcznie rysowane, pełne detali tła i postacie wyglądają wyśmienicie, prezentując się niczym najwyższej próby film animowany. Tym bardziej biorąc pod uwagę niezwykle złożone animacje, którymi Metropolis potrafiło imponować już lata wcześniej przy okazji takiego tytułu jak Teen Agent. No i sam scenariusz, o którym już dosyć obszernie się wypowiadałem, jest naprawdę wysokich lotów. Pomijając główną linię fabularną, to same dialogi, opisy przedmiotów czy komentarze bohatera są napisane wybornie i skutecznie trzymają nas przy ekranie.
No i nagromadzenie lekkiego, niejednokrotnie nieco rubasznego humoru skierowanego zdecydowanie do nieco starszego odbiorcy jest tu przepotężne, co jeszcze bardziej dodaje uroku produkcji.
Ale co by się stało, gdybyś podróżował do krainy, gdzie ludzie są dwa razy niżsi,
Zamocowałbym kółka w kolanach.
a dwa razy wyżsi,
Chodziłbym na szczudłach.
a dwa razy głupsi?
Posłano by ciebie zamiast mnie.
Tak tylko pytałem.
Niestety dzisiaj gra lubi strzelać fochy i nawet uruchomienie jej na ScummVM potrafi wymagać poczynienia paru fikołków. Aczkolwiek zdecydowanie warta jest zachodu. I to tyle, jeśli chodzi o Księcia i Tchórza. To gra, która naprawdę dobrze zniosła próbę czasu, już w momencie wydania będąc na najwyższym światowym poziomie, a i dziś jakością nie odstaje od nowych produkcji. Jej kilka drobnych wad nie zmienia faktu, że to pozycja obowiązkowa dla każdego fana przygodówek i bardzo ważny punkt na osi czasu naszego rodzimego giereczkowego przemysłu. I tą zgoła patriotyczną myślą kończę. Cześć!